Gra, którą najlepiej prowadzić z cienia.
Tylko siła i bezwzględność mogą zapewnić pełną dominację.
Ale możesz też o wszystkim zapomnieć i się jeno dobrze bawić. Heartstone! Heroes of Warcraft.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Xazax, a to jest Heartstone Heroes of Warcraft. Ym, parę osób domagało się o więcej filmów z tego. Ja przyznam się, mam kiepski dostęp do tej gry, bo gra w nią ciągle moja dziewczyna. Nabija ciągle złoto, odblokowuje postacie, takie rzeczy, robi daily questy. Zobaczmy sobie, jakie mamy dzisiaj. Ym, rzucić czterdzieści zaklęć. O, no to jest łatwo trochę tutaj ponabijać oraz wygraj dwa pojedynki z kapłanem. Kapłanem lub czarnoksiężnikiem. Kapłanem. Okej. Okay. Um, odblokował mi się trzeci tryb gry, czyli arena. Na arenie ar-, wejście na arenę kosztuje sto pięćdziesiąt złota. Te złoto się dosyć mozolnie zbiera, jakby nie było. Tak więc y, szkoda jest przegrywać. Na arenie mamy trzy występy. E, możemy trzy razy przegrać, o tak. Walczymy e, kartami, które wybieramy pośród losowo generowanych. <laughs> Trochę może to źle wytłumaczyłem. Pokazują nam się po prostu karty przed monitorem, wybieramy sobie, które chcemy do talii. Nasi przeciwnicy mają podobnie i potem z tymi kartami walczymy pojedynki. Możemy trzy razy przegrać, ale potem jest dużo dosyć nagród, tak więc opłaca się walczyć na tej arenie. Mógłbym kupić teraz trzy pakiety kart, ale pozostawiam to dziewczynie mojej, żeby sobie po prostu sama kupiła. Ona jest tutaj głównym graczem, ale zróbmy sobie pojedynek. Zobaczmy, aha, kim miałem, czarnoksiężnikiem albo kapłanem. Złóżmy sobie może talię dla czarnoksiężnika. Tak więc zaraz wracam. Okej, zrobiłem sobie talię. Jest ona dosyć głupia, że tak powiem, bo mam strasznie dużo mm, zaklęć jednopoziomowych, strasznie mało, znaczy jest, y, pierwszo, pierwszorundowych, można tak powiedzieć. A i zobaczymy, jak to się sprawdzi. No, taka na szybko w sumie zrobiona talia tym czarnoksiężnikiem. W zasadzie po to, żeby e, nabić te zaklęcia. Okej, wystąpmy w pojedynku. Moja dziewczyna się ucieszy, jak jej nabije trochę złota. A przegrać tu się nic nie da, tak więc. Jest to Czarnoksiężnik dwa i gramy. Bo ma dopiero czwarty poziom, tak więc nie jest to jakiś wymiatacz. A może coś dodatkowego blokujemy, może coś pozmieniamy w tej talii. Przyznam się szczerze, że dosyć bezmyślnie ją zrobiłem, ale jakbym sam obmyślił jakąś talię, wykminił, rozkminił i tak dalej, okazałoby się ostatecznie, że jest chujowa, tak więc zabierzemy się Rysio z klanu? Nie, godny przeciwnik. Ach, kiedyś myślałem, że z tym Rysiem w końcu zagram. Kontra Shan. Shan. Szaman. Szaman i Tral mi się.
Gładziciela! Twoja dusza będzie moja!
Zaczynam. Nie lubię zaczynać. Mogę w, e, odwołać jakieś zaklęcie? Nie, wszystkie dla mnie są spoko. Akceptuję. Em, Czarnoksiężnik ma moc specjalną, która pozwala na e, dobranie karty, ale zabiera to dwa punkty obrażeń naszej postaci. Dosyć głupia moc. Według mnie najgłupsza. No jakoś... O, sorry. Jakoś nie umiem tego przeżyć, tej, tego, ale okej. Pomijajmy tury na początku. Miejmy nadzieję, że nasz przeciwnik będzie się w miarę ruszał. A, coś chce zrobić konkretniejszego. Szaman przyzywa losowe totemy, które dają losowe właściwości. Oj, hopie. Rzućmy sobie to. On ma prowokację, tak więc E, osłoniliśmy na chwilę naszego czarnoksiężnika. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Przyznam się szczerze, że ja w to za bardzo nie umiem grać. Moja dziewczyna musiała siedzieć koło mnie i mi dyk- dyktować każdy ruch. Okej. Powiem wam szczerze, że mamy tak. Umieścić w ręce dwa losowe demony swojej talii. Spoko. Płomienny chochlik, sukub. Pomijamy, chociaż tak mogłem ubić tego. Kolejna tura, dawaj. Nie lubię się długo zastanawiać tutaj. Strasznie nie lubię, jak właśnie przeciwnicy się strasznie długo zastanawiają, a ja siedzę, siedzę, siedzę. W końcu minimalizuję grę, żeby coś innego zobaczyć. A tu się okazuje, że biją mnie już. Okej. Jak widzicie, możemy rzucić sobie jedno z zaklęć. Możemy tak. Zadaj cztery punkty obrażeń stronnikowi. Nara. Elfia łuczniczka. Nara. I koniec tury. Ona może od razu strzelić, jak wchodzi na pole bitwy. No więc jest to bardzo przydatne. Um, co tutaj mamy? Prowokacja, zadaj punkt. No, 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 rzucamy te zaklęcia. W sumie po to właśnie walczę w tym pojedynku, żeby...
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Mm, po to, żeby nabijać te daily questy. Okej, już mi walnie moją łuczniczkę zapewne. Nie. Rzucił się na mojego bohatera. Mam bardzo mało kart z prowokacją w tej szarży. Zadaj jeden punkt obrażeń stronnikowi, jeśli go zabijesz, dobierz kartę. Przydatny. I gościu z prowokacją.
Eee, okrzyk bojowy. Zadaj dwa punkty obrażeń swojemu bohaterowi. Aha, on zabiera... Ale głupia karta. Eee, no i wystawmy jeszcze jednego gościa z prowokacją. Łuczniczka.
Strzelę sobie jednego.
Sestrzeli w trala. No okej. I dalej. Co my tu mamy? Co ten tral wymyśli? Odrzuć losową kartę. No ten czarnoksiężnik ma takie karty, które e, dają bardzo dużo negatywnych, e, bardzo dużo negatywnych mm, efektów dla postaci.
Czego chcesz?
Jakoś nie wiem, nie widzę w tym głębszego sensu, bo nie jest ona jakaś taka super dobra. Chociaż dwu, druga tura i cztery trzy, no to nie jest taka zła karta. Okej. No dawaj turę. Uuu, wzmocnił. No więc tak. Zadaj dwa punkty obrażeń, przywróć dwa punkty obrażeń. No to wysysamy z prowokatora. Um, kogo jeszcze wrzucimy? To nie. Kogo? Może tego za jeden. Kurczę, trochę stracimy.
Już się za to biorę.
Yy, odrzuć losową kartę. No, to trochę boli. Ale cóż, wystawimy go.
Zabawimy się?
Ah, God damn it! Tą fajną akurat. Okej, nasze postacie zabierają... Ten mógłby ubić tego.
Strzelę sobie jednego.
Hmm. Ty se strzel tam. Ty se bij w to. To się przyda zneutralizować. No okej, co nam pokażesz, tralu?
Friszczał saj poznachola.
Podleczy go. Daj trzy do ataku. Uuuu. No. Zabiję go. No niestety. O, i teraz dziewięć bohaterowi zada, znając życie. Nie, nie zrobił tego. Zniszcz sąsiednich, sąsiadujących z nim stronników odzyska atak oraz zdrowie. Ich atak oraz zdrowie, ale będzie tylko jeden. Hmm, to się przyda później. Cztery punkty. No to ja nic nie mogę zrobić. Ach, zróbmy to, niech będzie.
Chodź tu i walcz, robaku!
Okej, pani.
Zgodnie z życzeniem.
Raz. Dwa.
Strzelę sobie jednego.
Trzy. No i co powiesz na to, panie Tral?
Mam nadzieję, że wybijmy szyby.
Nawet się nie zorientują, że ich zauważył.
Zgaśmy latarnię, żeby było bardziej czarnoksiężnikowo. Losowy totem. Siła zaklęć plus jeden. Pff! Dobra, zrobił z niej prowokatorkę. Ah, będzie się rzuci na moją, na moją postać. Zadaj trzy punkty obrażeń wszystkim postaciom. Czyli zostałaby tylko ona, ale wiecie co?
Czy to naprawdę konieczne?
Aha. Ale moi by wszyscy nie przeżyli w tym momencie. Cztery punkty obrażeń stronnikowi. No to nara, panie. Mm, teraz byśmy musieli w jakiś sposób ubić ją.
Czy to naprawdę konieczne?
O!
Zgodnie z życzeniem, panie.
Tak.
Poczuj mój gniew!
I tak. Hmm. I tym sposobem yy, pozbywamy się przeciwnikowi. Yy, przeciwnik traci swoje możliwości manewru, bo usuwamy jego karty.
Wryszczał saj poznacho!
I my zyskujemy coraz więcej. Okej. Nasz przeciwnik ma znowu jakieś tam... Aha, będzie wzmacniał jakąś kartą, pokaż. O, dał prowokację, tak więc... No i losowy totem, który leczy. Trzeba go szybko zdjąć. Okej, no i mamy bardzo przyjazną kartę z szarżą, która ma niestety tylko dwa życia. Um, trzeba ubić tą kobietę. To tu by tu dał radę.
Zgodnie z życzeniem, panie.
Ty byś dała radę. I tylko ty. Ty by było miło, jakbyś właśnie walnął tu.
Poczuj mój gniew!
Ty rozwalił totem. A ty, panie, nie.
Naprawdę konieczne?
Znachora zostawimy. Um, I to wszystko, co możemy zrobić. Możemy jeszcze się trochę... Hmm. A, tam. osiemnaście. A, Boże, taką głupią kartę. O dobra, olać to. Pokaż, co tam możesz zrobić tą swoją jedną kartą. I losowy totem. Co będzie miał? Korujący totem. Aha, że może bić. No, jak pięknie.
Schowaj się za mnie.
Nie masz żadnej prowokacji, panie. Chyba jesteś już skończony. Raz, dwa, trzy.
Zgodnie z życzeniem.
Czy to naprawdę konieczne?
Tak więc szamana ubiliśmy. Jej! Level up. dziesięć hajsów. Dzięki. Fuck, żadnych kart. Um, mm, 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 mm. Dostaliśmy nowego, nowego questa. Wygraj pięć pojedynków łowcą lub magiem. Wygraj jeden czarnoksiężnikiem. Aha, czyli musimy wygrać jeszcze jeden, pi-, jeszcze piętnaście zaklęć. Dzięki wam wielkie za obejrzenie tego odcinka. Mm, widzimy się w kolejnym Hearthstone'owym odcinku. Pa, pa.